Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 6 z tematu płaskie układy tarcz sztywnych. W pigułce tej przedstawimy Państwu trzecie zadanie z analizy kinematycznej płaskiego układu tarcz sztywnych. Czyli naszym zadaniem jest przeprowadzić analizę kinematyczną płaskiego układu tarcz sztywnych. To jest układ, który tutaj widzimy. I zaczynamy od warunku koniecznego geometrycznej niezmienności. Mamy trzy tarcze sztywne, numer 1, 2 oraz 3. Mamy przegub A, mamy przegub B oraz 5 prętów podporowych, numer 1, 2, 3, 4 i 5. Warunek konieczny geometrycznej niezmienności ma postać. Po lewej stronie mamy liczbę stopni swobody, którą posiadają trzy tarcze sztywne. Po prawej stronie mamy liczbę stopni swobody odebrane przez więzy. Wyrażenie 2 razy 2 dotyczy przegubów A oraz B. Z kolei wyrażenie 5 razy 1 dotyczy prętów podporowych numer 1, 2, 3, 4 i 5. Jak widzimy, warunek konieczny geometrycznej niezmienności jest spełniony. Wobec tego płaski układ tarcz sztywnych może być układem geometrycznie niezmiennym i statycznie wyznaczalnym. Sprawdźmy teraz warunki dostateczne geometrycznej niezmienności. Pręty podporowe numer 1 i 2 tworzą przegub fikcyjny C. Pręty podporowe numer 3 i 4 tworzą przegub fikcyjny D. Widzimy, że tarcze sztywne numer 1 i 2 tworzą układ trójprzegubowy z przegubami A, C oraz D. Ponieważ przeguby te leżą na jednej prostej, to tarcze sztywne numer 1 i 2 są geometrycznie zmienne. Ponieważ układ trójprzegubowy jest geometrycznie zmienny, więc cały płaski układ tarcz sztywnych jest także geometrycznie zmienny. Dziękujemy za uwagę.